Oto jeden z możliwych prostych pomysłów. Oznaczam badany kąt przez alfa i dorysowuję odcinek P szesnaście, P jedenaście. Stąd z tego trójkąta, który nam się pojawił, kąt alfa to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus beta minus gamma. Teraz wystarczy wyznaczyć miarę kąta beta i kąta gamma, co nie będzie trudne, ponieważ przykładowo kąt beta i kąt dwa beta, tak narysowany, to kąty wpisany i środkowy, oba oparte na wspólnym łuku P jedenaście P jeden. Ten łuk składa się z dziesięciu równych małych łuków spośród dwudziestu czterech. To tak jakbyśmy dużą pizzę podzielili na dwadzieścia cztery części i badali ten duży kawałek złożony z dziesięciu części. Kąt dwa beta to będzie dziesięć dwudziestych czwartych z kąta trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli pięć dwunastych, co daje sto pięćdziesiąt stopni. W tej sytuacji kąt beta ma miarę siedemdziesiąt pięć stopni. Analogicznie wyznaczamy kąt gamma. Najpierw dwa gamma, co stanowi sześć dwudziestych czwartych, czyli jedna czwarta kąta pełnego, co daje dziewięćdziesiąt stopni. W tej sytuacji gamma ma miarę czterdzieści pięć stopni. Po odjęciu od stu osiemdziesięciu stopni bety i gammy dostaniemy faktycznie sześćdziesiąt stopni. Zatem wszystko jasne, dowód zakończony.